Mówię z tytułem Co w klubie piszczy Arkadiusz Nepelski.
O, Toastmasters. W środę o osiemnastej. Znacie? Okej. Przyjdę. W sumie to nie mam i tak co robić. Pewnie tak zaczęła się przygoda wielu z Was. A może ktoś Wam powiedział, że w środę o osiemnastej jest coś takiego jak Toastmasters i powiedział, chodź ze mną, będzie ciekawie. I od tej ciekawości często zaczyna się podróż Toastmastera. Każdy przychodzi tutaj z marzeniem. Tak jak przed chwilą mówił Mateusz, większość z nas ma coś, co nas kręci, ma swoją pasję. I nie przychodzimy do Toastmasters, żeby usprawniać organizację. Może przychodzimy do Toastmasters, żeby poznawać ludzi. Ale tak naprawdę, według mnie, przychodzimy do Toastmasters, żeby spełniać swoje marzenia. I od marzenia wszystko się zaczyna i na dobrą sprawę na marzeniu wszystko się kończy. Teraz kiedy to, że mamy marzenia, idziemy z tym marzeniem do Toastmasters, może poddać trochę nas i trochę klub próbie. Czy my się odnajdziemy w tym towarzystwie? I tu zaczyna się e, dziać magia. Zaczyna działać atmosfera. Pierwsza rzecz, e, która, na którą trafiamy, przychodząc do klubu, że tu jest pewna grupa ludzi, którym się chce, którzy mają marzenia i robią coś, żeby je zrealizować. Najciekawsze jest to, że robią to w praktyce. Że nie jest to książka, nie jest to teoria, nie jest to tylko rozmowa, tylko rzeczywiście coś się tu dzieje. Ludzie wychodzą na scenę, przemawiają, realizują mm, funkcje liderskie, uczą się mentorować, uczą się zarządzać zespołem, uczą się zarządzać czasem, że coś jest na rzeczy. Ale jeśli atmosfera do mnie nie trafi, jeśli wejdę tutaj i się nie odnajdę, to prawdopodobnie już więcej tutaj nie przyjdę. Albo wyjdę jeszcze w połowie spotkania. Więc pierwsze, z czym spotyka się osoba, która przychodzi na spotkanie, to atmosfera. Teraz wchodząc już do klubu, uznając, że ta atmosfera, atmosfera mi odpowiada, pojawiają się dwie rzeczy. Dwa podręczniki. Ścieżka kompetentnego mówcy i ścieżka kompetentnego lidera. I teraz, dlaczego te ścieżki mogą być ważne? Okazuje się, że jakiego marzenia byśmy nie mieli, to i tak będziemy potrzebowali Realizować je z ludźmi. Możemy realizować je samotnie, do pewnego etapu, do pewnej skali, ale i tak naszym klientem e, będzie człowiek. Osobą, z którą współpracujemy, będzie człowiek. Naszym przełożonym, naszym podwładnym będzie człowiek. I teraz długo zastanawiałem się, dlaczego tak bardzo poważano mówców w historii. I pewnego dnia na to wpadłem. Nie wiem, dlaczego zeszło mi tak długo, ale w pewnym momencie na to wpadłem. Okazało się, że mówcy po prostu wpływają na innych ludzi. I nie ma większej siły niż to, że wpływasz na drugą osobę, na to, co ona robi. Można to wykorzystać w złych celach, jasne, ale myślę, że mm, no właśnie, każdy sam odpowiada za to, co robi i w jakim celu. Więc teraz, dostając w Toastmasters narzędzie do realizowania swojego marzenia, bo ciągle jesteśmy zakotwiczeni w tym marzeniu, z którym tutaj przychodzimy, dostajemy narzędzie, dzięki któremu potrafimy lepiej wyrażać swoje myśli i przekazywać, przekonywać, inspirować, motywować. I tak jak dzisiaj tutaj słyszeliśmy, są różne projekty, które pozwalają nam mm, rozwijać się w różny sposób, pozwalają nam być kompletnym. I teraz przychodząc do Toastmasters myślimy, chodzi o to, żeby wyjść na scenę i coś powiedzieć. To mamy projekt pierwszy. Projekt drugi mówi, weź się zastanów, jak wciągnąć ludzi do swojego przemówienia i daj im wprowadzenie. Jak już powiesz, co masz powiedzieć, to daj im zakończenie, podsumuj, tak żeby coś zostało. I teraz myślisz, okej, to jest kolejny poziom. Idąc dalej, nagle zastanawiasz się, ale po co ja tak naprawdę mówię? Realizujesz projekt trzeci. Jaki jest cel twojego wystąpienia? Informujesz, rozśmieszasz, motywujesz? Mm. Kolejne projekty pokazują nam, że tych poziomów jest bardzo, bardzo dużo. Kiedy oglądamy transmisję z Mistrzostw Świata w przemawianiu, to zdajemy sobie sprawę, że nawet osiągnięcie dziesiątego projektu to jeszcze nie wszystko. I tutaj mamy tą ścieżkę, która pomaga nam realizować swoje marzenie i zdawać sobie sprawę, czego ja w tym momencie się uczę. Dlatego też tak bardzo wymagam w tym momencie od klubowiczów, żeby mówili, żeby tak jak dzisiaj Paweł pięknie wprowadza każdego, że dzisiaj realizuję projekt pierwszy, uczę się tego, realizuję projekt szósty, uczę się tego. Funkcjonariusze dzisiaj mówili, realizuję projekt czwarty, będę słuchać, będę uczyć się krytycznie myśleć, będę zastanawiał się, jak dać ci informację zwrotną, żeby chciało ci się bardziej, a nie żeby cię nią zabić. Można powiedzieć, no wiesz co, Mateusz, dzisiaj po prostu jak wyszedłeś tutaj i powiedziałeś, wiesz co, nie, to nie jest to. Może byś pomyślał o jakimś innym zajęciu w życiu. No jeśli ja tak powiem do Mateusza, to Mateusz raczej nie przyjdzie na następne spotkanie, nie weźmie kolejnej funkcji, bo stwierdzi, że tak, to pomaga mi się rozwijać i rosnąć. Trzeba nauczyć się mówić do ludzi tak, żeby chcieli, chciało im się bardziej. I teraz mamy tutaj ścieżkę kompetentnego lidera. I jakby moje doświadczenie pokazuje, tak, czy mój przykład pokazuje, że ja trzy lata realizowałem tylko ten podręcznik. Powtarzałem sobie projekt, ja zrobiłem dwadzieścia, trzydzieści, może czterdzieści wystąpień, a tutaj nie robiłem prawie nic. Nawet jeśli byłem prowadzącym, jeśli byłem głównym oceniającym, ja tutaj nic nie zaznaczałem. Po prostu realizowałem funkcję. I teraz, jak tutaj mamy rozpiskę tego, jak zostać mówcą, to ma, tu mamy rozpiskę tego, jak zostać liderem, przywódcą. I teraz można myśleć o liderze, który ciągnie za sobą tłumy, Tak, zróbmy coś razem fajnego, a można też myśleć o liderze jako, że ja lider, ja lider w swoim życiu, na ile ja jestem ogarnięty. Bo jeśli my przyjdziemy do ludzi i powiemy im pięknie, jacy nie jesteśmy wspaniali, ale nie będziemy rzetelni w sobie, to oni to za trochę zobaczą. I tutaj Emerson powiedział takie słowa, że to, jaki jesteś, krzyczy tak głośno, że nie słyszę, co mówisz. Jeśli to, jacy będziemy, mm, właśnie nie będzie spełniało oczekiwań, jakie, jakie ludzie w nas pokładają, to nic z tego nie będzie. I teraz tu mamy z kolei rozpiskę, jak być rzetelnym, jak być kompetentnym. Co jest ważne, żeby dobrze robić to, co robimy i też, żeby umieć współpracować z ludźmi i przewodzić. Mamy słuchanie, niby banał. Mamy krytyczne myślenie, udzielanie informacji zwrotnej, zarządzanie czasem, planowanie i wdrażanie, organizację i delegację. Mamy tutaj masę rzeczy, których możemy się nauczyć w praktyce. I to jest tu kluczowe, że my jesteśmy tutaj, żeby praktykować. I jeśli my zdamy sobie sprawę, że w drodze do realizacji marzeń jesteśmy w klubie i możemy się tutaj u- uczyć rzeczy, które pomogą nam zrealizować nasze marzenie, to nam się nagle zaczyna chcieć. Nagle nie ma pytania, kto dzisiaj będzie y, ogarniał czas, kto dzisiaj będzie gramatykiem, bo ja wiem, że gramatyk zbliża mnie do mojego marzenia. Ja wiem, że zrealizowanie wystąpienia na scenie zbliża mnie do mojego marzenia, że bez tych rzeczy ja sobie nie poradzę. Nie po to ktoś od stu lat układa takie manuale, żeby z nich nie korzystać. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby być w klubie, tylko po to, żeby realizować marzenia dzięki klubowi. I teraz pojawia się kolejny etap. Bo mamy narzędzia, mamy atmosferę, ale potrzebujemy wsparcia. I tutaj wkracza mentoring. I teraz mentoring można kojarzyć jako, że ktoś, kto jest daleko, pomaga mi dojść też na ten poziom. Ja rozumiem mentoring u nas w klubie trochę inaczej. Pewnie bym go chciał też nazwać trochę inaczej. Rozumiem to jako wsparcie. Że ja mam wsparcie, czyli zatrzymałem się w pewnym momencie i ktoś do mnie dzwoni i mówi: Arek, słuchaj, co robisz na następnym spotkaniu? No nic. Okej, a co, co, co jest twoim marzeniem? Co chcesz osiągnąć? No wiesz, ja zawsze chciałem przemawiać do dużych, do dużych grup ludzi. A który masz projekt? No na razie zrobiłem trzeci. No to może ruszysz z czwartym. Wiesz co, to może usiądziemy, przegadamy się, zastanowimy, co ci jest potrzebne, żeby ruszyć. Okej, dostaję wsparcie. I teraz z drugiej strony, jeśli ja mam wsparcie, ja też mogę być dla kogoś wsparciem. Jeśli każdy w klubie jednocześnie będzie miał wsparcie od innych, żeby iść do swojego marzenia i będzie innych wspierał w podążaniu do ich marzeń, to jesteśmy automatycznie mocno zaangażowani. Uczymy się, bo ktoś nas wspiera i uczymy kogoś go wspierać. I teraz to plus mentoring sprawi, że nasz klub zacznie mocno, no właśnie, być klubem marzycieli. My mamy motto Toastmasters Where Leaders Are Made. A ja dzisiaj sobie pomyślałem, że może naszym mottem by było Where Dreams Came True. Tak, gdzie spełniają się marzenia. Bo to o to chodzi, że każdy przychodzi z marzeniem i Toastmasters jest takim narzędziem, które pomaga nam spełniać te marzenia. I teraz wychodzimy z klubu, bo na początku zobaczyliśmy na Facebooku albo ktoś nas zaprosił, że jest coś takiego jak klub, przyszliśmy, okazało się, że jest tu fajna atmosfera, że są tutaj narzędzia, które pomogą nam zrealizować nasze marzenia, że mamy wsparcie i teraz nagle chcemy się tym dzielić.
I tu pojawia się marketing, czyli kolejna rzecz, którą jako tutaj zarząd, jako klub myślę, że warto, żebyśmy wdrażali. Żebyśmy się dzielili tym, co wypracowujemy. Na przykład nagranie mowy, nagranie ewaluacji z dzisiaj, żeby poszło w świat. Żeby nasz fanpage działał, żeby nasza strona toastmasters rzeszów kropka p l działała, żeby ludzie wchodzili i zobaczyli, że tam są ludzie, którzy coś robią, którzy mają marzenia i wspierają się w ich realizacji. Żebyśmy nie przyciągali jako klub mówców czy liderów, tylko klub ludzi, którzy mają marzenia i je realizują. Jeśli to nam się uda, to o Toastmasters będzie głośno, my będziemy spełnieni i do tego pomożemy innym spełniać marzenia. Dziękuję bardzo.